Tak naprawdę śledzi cię, kiedy oglądasz filmy pornograficzne w trybie incognito. Cześć, z tej strony Daniel Bogusłowicz i po krótkiej przerwie wracam z serią Co się dzieje? Niestety tydzień temu się bardzo rozchorowałem w poniedziałek. Tak, mnie też dopadła ta choroba i dlatego nie byłem w stanie nagrać dla was nowego odcinka. Dlatego dzisiaj będzie troszkę dłuższy odcinek, żebym mógł nadrobić zaległości z ostatnich dwóch tygodni. Troszkę się tych tematów nazbierało, dlatego nie będę przedłużał wstępem i zaczynamy od nowości na Facebooku. Facebook uruchomił funkcję w Stanach, która ma ci pomóc znaleźć najbliższy punkt, gdzie możesz się zaszczepić przeciwko koronawirusowi. Przypuszczam, że jeśli znajdziesz punkt szczepień dzięki Facebookowi, od razu twój chip, który ci zamontują, będzie kompatybilny z Facebookiem, Instagramem, WhatsAppem. Skoro już jesteśmy przy wrażliwych tematach, to od razu Facebook zamierza wziąć się za problematyczne grupy i ich problematycznych użytkowników. Na problematycznych użytkowników czekają kary, za to problematyczne grupy, zwłaszcza te o tematyce politycznej, nie będą wyświetlały się w proponowanych. Ale podejrzewam, że grupy typu pięćset plus czy popieram rządy PiS i prezydenta Andrzeja Dudy będą miały się dalej dobrze. Facebook chce wspomóc twórców słowa pisanego. Facebook chce uruchomić własną platformę newsletterową, idąc w ślady Twittera, który jakiś czas temu kupił firmę, która była dostawcą rozwiązań newsletterowych. Facebook chce tym twórcom po prostu dać możliwość wysyłania newsletterów za pomocą Facebooka, żeby nie musieli używać maili. Co to oznacza dla użytkowników? To oznacza nic więcej jak to, że Facebook chce, żebyśmy po prostu spędzali na tej platformie jeszcze więcej czasu. Teraz dobra wiadomość dla wszystkich osób, które mają problem z lojalnością, wiernością. Mark Zuckerberg pozwoli wam teraz zabezpieczyć waszą aplikację Facebooka na telefonie przy pomocy specjalnego fizycznego klucza dostępu. Dzięki temu może nie skończycie jak ten gość. Przechodzimy do aplikacji córki Facebooka, czyli Instagrama. I na początku znowu zrobi się kontrowersyjnie. Z jednej strony Instagram planuje chronić osoby niepełnoletnie. Po pierwsze, Instagram uniemożliwi osobom pełnoletnim wysyłanie wiadomości do osób niepełnoletnich, jeśli te niepełnoletnie osoby nie followują tych pełnoletnich osób. Oczywiście można to obejść po prostu kłamiąc na temat swojego wieku, jednak Instagram zamierza wprowadzić mechanizmy sztucznej inteligencji, które mają wykrywać, czy dana osoba jest pełnoletnia, czy nie. Dodatkowo mają się pojawić alerty w wiadomościach u osób niepełnoletnich, które będą ich zachęcały do nieodpisywania nieznajomym. Po trzecie, Instagram wypuszcza zestaw e, dobrych zasad dla rodziców, jak mają nadzorować swoje dzieci, kiedy te korzystają z Instagrama. Z drugiej strony Instagram chce stworzyć wersję swojej aplikacji dla dzieci. Według zasad serwisu Instagram jest dozwolony od trzynastego roku życia, jednak Instagram teraz zamierza stworzyć osobną platformę dla osób poniżej trzynastego roku życia. Więc podsumujmy. Z jednej strony chcą chronić osoby w przedziale trzynaście osiemnaście lat, które są na zwykłym Instagramie przed, no oczywiście, pedofilami czy osobami, innymi osobami, które chcą po prostu wykorzystać naiwność niepełnoletnich, ale z drugiej strony chcą stworzyć aplikację, gdzie będziemy mieli nagromadzenie tych małoletnich osób. Instagram uruchomił wersję Lite, czyli wersję, która zabiera mniej miejsca na telefonie, zużywa mniej transferu, żeby ją pobrać i też nie ma wszystkich funkcji, dzięki czemu może działać szybciej w miejscach, gdzie dostęp do bardzo szybkiego internetu nie jest możliwy. W wersji Lite główne opcje, które będą wyłączone, to opcje rozszerzonej rzeczywistości. Dzięki temu zobaczymy napływ osób z Podlasia i z Podkarpacia na Instagram. Jeśli korzystacie ze Stories, to możecie się spodziewać w niedalekiej przyszłości dwóch nowych funkcjonalności. Jedną z nich jest autotranskrypcja waszego wideo, czyli jeśli będziecie nagrywać storiesa, gdzie o czymś opowiadacie lub coś mówicie, to będziecie mogli dodać naklejkę, która automatycznie stranskrybuje to, co mówicie i będzie wyświetlała w formie napisów wasz, wasze zdania. Jest to świetna rzecz, ponieważ bardzo dużo ludzi ogląda nawet storiesy bez dźwięku i dzięki temu będą mogli się po prostu zapoznać dokładniej z treścią waszego storiesa. Inna zmiana w kwestii storiesów może nastąpić w kontekście repostowania postów na nasze relacje. Instagram za bardzo za tym nie przepada, dlatego szuka funkcji, która będzie sprawiała, że te nasze posty na naszych relacjach będą wyglądały bardziej naturalnie i po prostu w lewym górnym rogu, tuż pod naszą nazwą użytkownika, będziemy widzieli dodatkowy znacznik, że, że jest to po prostu post z naszego profilu wrzucony na stories. Dobrze, w końcu zostawiamy grupę Facebooka i przechodzimy do Twittera. A Twitter testuje pewną funkcjonalność, którą podejrzewam, że użytkownicy chcieliby zobaczyć na każdej platformie social media, a mianowicie możliwość odtwarzania wideo z YouTube'a bez wychodzenia z sekcji aktualności. Czyli po prostu będziemy mogli sobie scrollować feeda na Twitterze i jeśli pojawi się nam e, zapostowany film z YouTube'a, to będziemy mogli obejrzeć początek, całość, środek e, na Twitterze bez wychodzenia do aplikacji YouTube'a. Świetne zagranie ze strony Twittera, ponieważ na przykład spójrzmy na Facebooka, który bardzo często ogranicza zasięg postów, które mają w sobie link z YouTube'a. Po prostu nie chce, żebyśmy opuszczali Facebooka na rzecz innej platformy social media. Kolejna nowa funkcjonalność od Twittera to będzie możliwość dodania tła w tak zwanych fleetach. Nie wiem, czy w ogóle większość z Was wie, że na Twitterze jest coś takiego jak fleety. To są po prostu twitterowe storiesy. Prawdę mówiąc, mam Twittera, nie udzielam się tam zbyt często, więc nawet chyba nigdy nie użyłem fleeta, więc może zrobię teraz to po raz pierwszy. Okej, dodałem. Możecie mnie zafollowować na Twitterze, choć zbyt często go nie używam, więc lepiej jeśli będziecie mnie followować na przykład na Instagramie. Dobrze, a teraz kilka nowości od Twittera na temat ich nadchodzącej funkcjonalności, która będzie konkurencją dla Clubhouse'a, czyli Spaces. Rzekomo w następnym miesiącu Spaces mają pojawić się u każdego użytkownika Twittera. To osobiście dla mnie jest bardzo dobrą informacją, ponieważ nie mogę się doczekać, żeby Clubhouse pojawił się na Androidzie, ale wygląda na to, że Twitter Spaces pojawią się na moim telefonie szybciej niż Clubhouse. Też pierwsze screenshoty opublikowane ze Spaces pokazują, że Spaces ma dawać możliwość użytkownikom, którzy tworzą e, chatroomy do rozmów, żeby potem te chatroomy zapisywać i żeby użytkownicy potem mogli sobie te chatroomy odtwarzać, co jest dosyć e, sporą różnicą w odniesieniu do Clubhouse'u, który nie umożliwia zapisywania rozmów, które się odbywają, żeby później móc je ponownie odtworzyć. Twitter został ograniczony w Indiach po tym, jak odmówił indyjskiemu rządowi usunięcia niektórych tweetów, które były punktem zapalnym do trwających konfliktów na linii rząd a lokalni farmerzy. Teraz rząd rosyjski planuje wpłynąć na prędkość obsługi Twittera, ponieważ nie podoba im się, że Twitter pozwala rosyjskim obywatelom na taką wolność słowa, krótko mówiąc. W międzyczasie Twitter chce zapytać swoich użytkowników, czyli was, jeśli korzystacie z Twittera, co takie osoby jak Mateusz Morawiecki czy Andrzej Duda będą mogli e, pisać, bądź nie będą mogli pisać na Twitterze. Wszystko zaczęło się od pamiętnego rajdu na Kapitol, który został bądź co bądź wywołany przez Donalda Trumpa i jego e, tweety na Twitterze. TikTok. TikTok, który cały czas się rozwija. TikTok, który, który planuje umożliwić tworzenie grupowych czatów, żebyście mogli ze znajomymi się wymieniać najśmieszniejszymi filmikami na TikToku, które w danym momencie zobaczycie, bez wychodzenia z tej platformy i wysyłania tego na Facebooku czy Instagramie. Dodatkowo TikTok chce umożliwić kreatorom treści recenzje komentarzy, które pojawią się pod filmikami. Z jednej strony jest to dobra opcja, która będzie chroniła przed hejtem na TikToku, to dosyć często się zdarza, że osoby są hejtowane na TikToku. Z drugiej strony, jeśli na przykład są nagrywane TikToki na jakieś tematy polityczne, społeczne, kontrowersyjne, to czemu nie umożliwić jakby debaty w komentarzach pod tymi, pod tymi filmikami? Kiedy po prostu zostawiamy to w rękach autora, no to jakby zamykamy drogę do, do wolnej debaty. Jednak tego typu funkcje do recenzowania komentarzy już są na YouTubie. Tym razem YouTube wprowadza funkcję, która umożliwi sprawdzanie twojego filmu przed jego opublikowaniem, czy nie narusza czyichś praw autorskich. Więc jeśli umieszczasz filmik, do którego nie masz praw autorskich w swoim filmie, no to możliwe, że już na, podczas procesu wrzucania filmiku na YouTube zostanie zweryfikowany przez algorytmy i albo YouTube nie pozwoli ci wrzucić tego filmiku, albo po prostu w przypadku, w przypadku kanałów, które chcą zarabiać na filmikach, na wyświetleniach, na reklamach, to dane wideo będzie wyłączone z monetyzacji. Z drugiej strony miejmy nadzieję, że ta funkcja zabierze możliwość szukania marnej wymówki pewnej stacji telewizyjnej, która kiedyś już blokowała e, transmisję na podstawie rzekomego złamania praw autorskich. Na koniec porozmawiamy o dwóch rzeczach takich bardziej prywatnych, bardziej ludzkich. Po pierwsze, sąd w Kalifornii dopuścił do tego, żeby Google został Pozwany za to, że tak naprawdę śledzi cię, kiedy oglądasz filmy pornograficzne w trybie incognito lub używasz tego trybu do oglądania jakichś wstydliwych rzeczy na YouTubie, na przykład ekipy Freeza. I na koniec ostatni news dla osób korzystających z Tindera. Ta aplikacja jeszcze w sumie w moich odcinkach się nie pojawiała, ale teraz Tinder zakupił firmę non-profit Garbo, która umożliwia przy pomocy jedynie imienia i numeru telefonu albo pełnego imienia sprawdzenie danej osoby, z którą chcemy iść na randkę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o newsy ze świata social mediów, jakie miałem dla Was w tym tygodniu. Dziękuję Wam, że wytrwaliście ze mną ten dodatkowy czas tym razem. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście łapki w górę. Jeśli Wam się nie podobał, no to łapki w dół, chcę wiedzieć. I dla osób, którym się podobał ten odcinek, to oczywiście subskrybujcie ten kanał, żeby widzieć nasze przyszłe produkcje. A teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia podczas recenzji reklam później w tym tygodniu. Na razie.